Cześć! Tym razem z mojej łazienki opowiem Wam dzisiaj o proszku do prania. O tym, jak bardzo chemia domowa zanieczyszcza nasz organizm. Nie wiem, czy wiecie, ale bardzo dużo ludzi już trąbi w dzisiejszych czasach, ponieważ jednak nasza skóra całym, całą swoją powierzchnią oddycha i wchłania wszystkie substancje, jakie są na niej. Tym samym też ubrania i proszki, w których pierzemy, ponieważ do końca te proszki nie wypłukują się i ta skóra podczas gdy uprawiacie sport chociażby, ona się poci, śpicie, cały czas skóra wchłania to, te pozostałości, które, które substancje, które są w tych proszkach. Najczęściej w proszkach, które kupujemy, tych najbardziej popularne, możemy znaleźć bardzo toksyczne substancje, takie jak na przykład S L S, czyli te anionowe środki powierzchniowo czynne. One sprawiają, że te pranie całe jest odtłuszczane, ale tym samym niszczą też naszą warstwę lipidową skóry. Więc tym samym sprawiają, że chemia kolejna, która jest w proszku, łatwiej dostanie się do skóry, a tym samym do krwiobiegu, ponieważ nasza bar-, bariera ochronna jest, ym, likwidowana, niszczona przez te środki powierzchniowo czynne. One się nazywają w skrócie S L S. Ym, musicie na nie bardzo uważać, ponieważ, y, tak naprawdę one później powodują, że, ym, odtłuszczają, czyli ściągają nasz tłuszcz, czyli de facto skóra nie ma, nie ma ochrony i wsz-, wszystkie toksyny z proszków dalej są wchłaniane. Kolejnym, y, y, kolejnym środkiem, który może być bardzo często używany jest w proszkach, to są ftalany. E, one mogą nawet powodować, em, zru-, em, nierównowagę hormonalną w waszym organizmie. Em, udowodnił to w dwa tysiące szóstym roku bodajże, em, naukowcy Uniwersytetu Kalifornijskiego. Udowodnili to również i naukowcy indyjscy, szwajcarscy, żeby nie było, że tylko amerykańscy. Em, oni udowodnili, że szczególnie u mężczyzn wpływa to na płodność, a u kobiet może powodować rak, e, piersi ftalany. Kolejnym czynnikiem fosforany, to oczywiście wiemy, że nie dość, że szkodzą naszemu organizmowi, niesamowicie szkodzą naszej planecie, e, przechodzą do wód, e, powierzchniowych, e, powodują, że sinice, e, na przykład w naszym Morzu Bałtyckim, e, się coraz bardziej, e, rozprzestrzeniają. Także to są fosforany, które, które też bardzo, bardzo szkodzą nam i środowisku. Em, mamy tutaj też taką trudną nazwę, się troszeczkę wspomogę, Pol-, polikarboksylany. Bardzo trudne. Em, to powoduje, to jest taka chemia, która sprawia, żeby proszek nie osadzał się w naszej pralce. To powoduje też, y, zmiękczenie tej wody, y, ale niestety są to pochodne ropy naftowej. To jest kil-, takie kilka tylko przykładów, em, które, y, jest udowodnione naukowo, że są najczęstsze proszki, które mogą nam szkodzić, ale oczywiście, em, producenci nie znają granic, e, a że nie muszą tego udowadniać, to w tych proszkach może być tak naprawdę Jeszcze ogrom, ogrom, ogrom chemii. Dlatego z wielką uwagą patrzcie na to, co kupujecie, w jakich proszkach pierzecie, już nie mówiąc o płynach do płukania, w jakich płuczecie. Ja nie używam w ogóle płynów do płukania. Proszki do prania robię sama. Jest kilka sposobów, ale to za chwilę Wam opowiem, kilka różnych możliwości do robienia tych proszków. Jako płyn do płukania ja Wam polecam i stosuję olejki eteryczne. Możecie użyć, tak, możecie użyć każdego tak naprawdę, jaki zapach lubicie. Ja Wam polecam kilka. Często bardzo używam lawendowego, ponieważ to jest taki ładny, delikatny, kwiatowy zapach, ale również jest i przeciwbakteryjny, i też działa odstraszająco na różne mole, które bardzo często w naszej szafie um, są szkodnikami. Także lawendowy to podstawa. Bardzo często, jak dzieciaczki były mniejsze, um, korzystałam z pieluch wielorazowych i wtedy używałam um, olejku z drzewa herbacianego. On ma taki specyficzny zapach, ale on też jest, ma taki zapach odświeżający. Także wypróbujcie też taki. On dlatego jest cudowny, ponieważ ma ogromne działanie przeciwbakteryjne i takie odkażające do prania. Dlatego stosuje się do pieluch wielorazowych. E, Oczywiście możecie też zastosować chociażby cytrynowy, który lekko wybiela i ma taki cytrusowy, ładny zapach. Olejków eterycznych jest mnóstwo, także do wyboru, do koloru. Pięknie wtedy Wasze pranie będzie pachniało, a nie będzie... Z płynami do płukania jest ten minus, że one pozostają, one są dodawane na samym końcu do tego prania, więc de facto nie są dobrze wypłukane z prania. Już proszki pal licho jeszcze jakoś tam powiedzmy są wypłukiwane, ale płyny do płukania tak naprawdę mają za zadanie zostać jak najwięcej na tej skórze, na tym ubraniu, więc tym bardziej wchłaniacie wszystko, co jest w nich. Także bardzo, bardzo, bardzo odradzam wszelakie płyny do płukania. Olejki są najlepsze. Niektórzy też polecają, jeżeli nie macie suszarki do prania, to czasem bez płynu do płukania te pranie jest twardawe. Niektórzy polecają ocet, zastosowanie octu też z tymi olejkami. Nie martwcie się zapachem, bo ten zapach później się bardzo szybko ulatnia, także, także nie śmierdzi octem. Ale musicie też uważać, bo dużo słyszałam, że jednak ocet powoduje troszkę degradację uszczelek w pralce. Więc jeżeli, jeżeli będziecie stosować non-stop cały czas do każdego prania, to musicie się liczyć z tym, że jednak te uszczelki później może Wam po prostu szybciej, potocznie mówiąc, szlag trafić. Także um, nad, nad tym octem się zastanówcie, jeżeli dodawać, to może małą ilość. Ja, ja nie dodaję. Chciałam Wam powiedzieć o tym jeszcze, że w dzisiejszym świecie ta chemia jednak w tych proszkach jest ogromna, ponieważ producenci chcą, chcą, żebyście oczywiście kupowali znowu, znowu, znowu. Proszki pięknie pachną sztucznymi substancjami, oczywiście często dobrze piorą, ale to też są szkodliwe substancje, które wdychacie i wchłaniacie przez skórę. Takie substancje są bardzo szkodliwe, niejednokrotnie toksyczne. Producenci nie są zobligowani do tego, żeby podawać Wam dokładny skład tego produktu, więc nawet nie dowiecie się do końca, pełnego składu produktu, który używacie do prania. Takie substancje wchłaniane do organizmu mogą się przyczyniać do wielu chorób, w tym też autoimmunologicznych. Mogą naprawdę szkodzić Waszemu organizmowi. Mogą też szkodzić naturze, ponieważ cała woda, która wypłukiwana jest z danego prania, jednak spływa ściekami, często spływa do rzek, jezior, zanieczyszcza nasz, nasze środowisko, zanieczyszcza naturę, a powinniśmy o nią dbać. Także jeżeli nie chcecie tylko dla siebie, to dbajcie o swoje dzieci, o przyszłe pokolenia, o ten, tą naturę, w którą żyjemy i naszą planetę Ziemię. Chciałam Wam jeszcze powiedzieć na przykładzie mojego syna, jak bardzo proszki, te najbardziej popularne, nie będę wymieniać nazwy, ale drogie, porządne proszki są bardzo szkodliwe. Próbowałam kilka różnych proszków u mojego syna, większość z tych proszków wywołuje alergię. I coś ciekawe, różnie mu ta alergia się objawia po różnych proszkach. Różnego różne wysypki mu wychodzą, czasami nawet pęcherzykowate, z płynem w środku. Potrafił być cały czerwony, gdzie lekarz uznawał, że jest to choroba wirusowa. Także naprawdę bardzo różnie niektóre takie wysięki mu wychodziły, jak przy ospie. Także ta chemia z pewnością jest, jest bardzo drażniąca i z pewnością nasza skóra reaguje z chemią, która jest w środkach czystości. Pewnie pomyślicie sobie, a świruska, nawet proszek do prania, który można kupić w sklepie, robi sama. Ale powiem Wam, robi się to naprawdę szybko, przyjemnie, nawet w trzy minuty, jak już będziecie pranie zrobicie, a jak pierwszy raz to pięć minut. Także jest to bardzo proste, jak wszystkie przepisy u mnie, ponieważ jestem mamą, pracuję na pełny etat i bardzo, bardzo dużo rzeczy robię sama, więc to, to są to proste, łatwe, przyjemne, ale zdrowe i bezpieczne dla środowiska. Wszystkie substancje, które używam do zrobienia proszków, są albo pochodzenia naturalnego, czyli niejednokrotnie one są składnikiem większości minerałów, albo jeżeli już jest to składnik chemiczny, to rozkłada się on podczas prania do tlenu i do wody. Także jest, są całkowicie biodegradowalne wszystkie te składniki, których ja używam. Ja przedstawiam Wam dzisiaj przepis na proszek, który ja stosuję, który jest dosyć dobrze odplamiający, ale skomplikowany, bo jest dużo składników. Najprostszy sposób i taki sposób, który Wy możecie zastosować, to wystarczy, że stosujecie płatki mydlane, czyli po prostu mydło starte na tarce, do tego dodajecie boraks i do tego dodajecie nadwęglan sodu. To jest taki najprostszy sposób, żeby zrobić szybciutko proszek do prania. Ten mój, tak jak mówię, miałam akurat takie składniki i wrzuciłam. Prawda jest taka, że te składniki, które ja używam, przetestujecie później sobie i w równych proporcjach możecie stosować. Zobaczycie, co Wam bardziej odplamia, co gorzej. Muszę Wam jeszcze powiedzieć, że bardzo popularne też są orzechy piorące.
Nie jestem zbyt zadowolona, ponieważ one nie nadają się do białego prania. Owszem, jeśli już do kolorowego. Także tutaj zawsze musicie kombinować jedne rzeczy w tym, drugie w tym. Ten mój proszek, który ja robię, nadaje się do każdego prania. Na sto procent nadaje się do, dla alergików, ponieważ e, mój syn jest dosyć mocno uczulony na większość proszków, a ten proszek w ogóle mu nie szkodzi. Także polecam, polecam Wam serdecznie.